Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o wykorzystaniu fundacji rodzinnej w optymalizacji, reorganizacji oraz sprzedaży biznesu. Zapraszam! Cześć, nazywam się Wojciech Hałucha i swoje życie zawodowe związałem z doradztwem podatkowym. Pracuję jako doradca podatkowy w kancelarii. W mojej codziennej pracy pomagam przedsiębiorcom w prowadzeniu działalności w sposób efektywny podatkowo z uwzględnieniem ryzyka potencjalnego sporu z organem skarbowym. W moim podcaście dzielę się praktyczną wiedzą związaną z podatkami, bazując na prawdziwych biznesowych przykładach. Zapraszam. Co łączy pana Daniela Obajtka, byłego prezesa Orlenu, Sławomira Mentzena, znanego polityka, oraz profesora Adama Mariańskiego, doradcę podatkowego? No cóż, każdy z tych trzech panów jest fundatorem w fundacji rodzinnej. Fundacja rodzinna to w uproszczeniu taki twór, osoba prawna, która pozwala zachować kluczowe elementy majątku rodzinnego, chronić je na przyszłość, pozwoli zapewniać ciągłość działania firmy, spółki. Dzięki temu, że Fundacja Rodzinna pozwala w bardzo kompleksowy, elastyczny sposób zaplanować sukcesję, pozwala na dużo większą elastyczność niż testament oraz jest takim wehikułem inwestycyjnym. Pozwala inwestować w sposób efektywny podatkowo, bo co do zasady Fundacja Rodzinna nie jest podatnikiem C I T u, nie płaci na bieżąco C I T u. Chociaż przepisy o fundacji rodzinnej obowiązują od niedawna, cieszą się naprawdę bardzo dużym powodzeniem. Obecnie na, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zarejestrowano niecałe czterysta pięćdziesiąt fundacji rodzinnych, a złożono blisko osiemset trzydzieści wniosków. Jak na to, że w takich Niemczech funkcjonuje nieco ponad dwanaście tysięcy fundacji rodzinnych, a gospodarka niemiecka jest dużo większa od Polski, no to należy no, jednak z-, bardzo zwrócić uwagę, że te fundacje rodzinne na pewno cieszą się dużym, dużą popularnością w Polsce. Oprócz tego, że tak jak wspomniałem, jest to fajne narzędzie do sukcesji w rodzinie, pozwala w efektywny sposób inwestować majątek, bo fundacja rodzinna, samo założenie fundacji nie jest opodatkowane. Fundacja rodzinna zasadniczo płaci C I T w momencie wysokości tylko piętnastu procent w wysokości, w momencie przekazania środków beneficjentom.
Ci beneficjenci, jeżeli są odpowiednio spokrewnieni z fundatorem, to nie płacą P I T u, nie płacą podatku od spadków darowizn, ewentualnie ten podatek może wynieść dziesięć lub piętnaście procent P I T u, więc generalnie jest to korzystne podatkowo. No to jest jeszcze coś jednego w tych fundacjach rodzinnych, coś, co może nasz ustawodawca nie do końca przewidział, a pozwala w bardzo fajny sposób optymalizować sprzedaż biznesu i reorganizację. Spójrzmy pokrótce na przepisy. Jeżeli fundacja prowadzi działalność dozwoloną w ustawie o fundacji rodzinnej, no to wtedy nie płaci podatku C I T. No i w myśl artykułu piątego ustawy o fundacji rodzinnej, fundacja rodzinna może wykonywać działalność w zakresie między innymi, uwaga, uwaga, przystępowania do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni oraz podmiotów o podobnym charakterze, mających swoją siedzibę w kraju albo za granicą, a także uczestnictwa w tych spółkach, funduszach, spółdzielniach oraz podmiotach. Tak ogólny zapis przepisu pozwala na bardzo fajne rozwiązania praktyczne. Pierwsza kwestia to sprzedaż udziałów w spółce. Jeżeli fundacja rodzinna jest wspólnikiem spółki, która może mieć siedzibę w kraju lub za granicą, tylko musi być to spółka handlowa, i sprzeda te udziały posiadane w tej spółce, no to na moment sprzedaży nie zapłaci podatku dochodowego. Jest to bardzo no, fajne, optymalne rozwiązanie w porównaniu do klasycznego, klasycznej sprzedaży udziałów. No dobrze, ale co jeszcze możemy wyciągnąć z tego przepisu? Bardzo ważny w tym przepisie, w treści tego przepisu jest fragment, a także uczestnictwa w tych spółkach, funduszach, spółdzielniach oraz podmiotach. Jak prześledzimy sobie do tej pory wydawane interpretacje indywidualne, no to pojawiło się dość sporo interpretacji związanych z likwidacją spółki. Jeżeli spółka się likwiduje, no to wydaje majątek likwidacyjny. No i takie, taka likwidacja co do zasady jest opodatkowana, takie wydanie tego majątku. A jeżeli wspólnikiem takiej likwidowanej spółki jest fundacja rodzinna, no to na moment likwidacji fundacja nie zapłaci podatku. I mamy na to już, pojawiło się na to dość sporo interpretacji. Dość sporo interpretacji też jest związanych z tym, co wspomniałem wcześniej, czyli sprzedażą udziałów. Fundacja rodzinna może nabyć udziały, otrzymać udziały tylko po to, żeby je później sprzedać i w dalszym ciągu mm, wydawane są takie interpretacje, że jest to neutralne podatkowo.
Co jeszcze możemy wyciągnąć z tego przepisu? pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku generalnie reorganizacje są dużo bardziej utrudnione. Tak zwany Polski Ład wprowadził zasadę, że tylko w uproszczeniu pierwsza reorganizacja danej spółki jest neutralna podatkowo. Jest to moim zdaniem niezgodne z dyrektywą i ogólnie zasadami reorganizacji, dyrektywą związaną właśnie z orga-, z reorganizacjami. Na ten moment pojawiły się wyroki wojewódzkich sądów administracyjnych, które wskazują, że zarówno ta pierwsza, jak i druga reorganizacja, żeby ta druga była już nie była neutralna podatkowo, muszą nastąpić po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No ale przepisy wprost, nie ma jakby przepisów przejściowych w tym zakresie, no i jest ryzyko, że jeżeli, nie wiem, nawet piętnaście lat temu była jakaś reorganizacja i teraz w naszym biznesie znowu ona dotyczy tej samej spółki, no to ona nie będzie neutralna podatkowo. No i w tym zakresie może nam pomóc właśnie fundacja rodzinna. W uproszczeniu, jeżeli wspólnikiem, akcjonariuszem spółki uczestniczącej w podziale lub połączeniu będzie fundacja rodzinna, możemy w dalszym ciągu, nawet jeśli to jest drugie czy kolejna reorganizacja tej spółki, możemy mieć neutralność podatkową. No dobrze, jest o likwidacji, podziałach, połączeniu, o sprzedaży udziałów. To samo może dotyczyć przekształceń, wymiany udziałów. Co prawda, jakby na, na przekształcenie czy wymianę udziałów, na tą neutralność nie wydano według mojej wiedzy jeszcze interpretacji, no ale myślę, że to jest kwestia czasu. Podkreślam fakt, że już wydano interpretacje indywidualne w zakresie sprzedaży udziałów, likwidacji, czy też związanej z reorganizacją i, i tym, tą drugą reorganizacją. A mianowicie dlatego, że odmawia się wydania interpretacji indywidualnej w zakresie tych elementów stanu faktycznego lub zdarzenia przyszłego, co do których istnieje uzasadnione przypuszczenie, że mogą stanowić czynność lub element czynności, która służy unikaniu opodatkowania. W ordynacji podatkowej w artykule sto dziewiętnaście a mamy taką generalną klauzulę przeciwko unikaniu opodatkowania. Ona ma zastosowanie wtedy, kiedy dana czynność i osiągnięcie korzyści podatkowej sprzecznej w danych okolicznościach z przedmiotem lub celem ustawy podatkowej lub jej przepisu było głównym lub jednym z głównych celów jej dokonania, a sposób działania był sztuczny.
No i to jest bardzo istotne, że mimo że wykorzystujemy fundację rodzinną do optymalnej reorganizacji czy sprzedaży udziałów, no to są wydawane te interpretacje i nie są, nie ma odmów tej, tych, wydawania tych interpretacji z uwagi na tą klauzulę przeciwko unikaniu opodatkowania. Co więcej, wydano nie, niedawno opinię zabezpieczającą. To jest taka coś trochę innego niż interpretacja indywidualna. Ona tej opinii zabezpieczającej szef K A S decyduje o tym, ocenia, czy, czy coś spełnia tą klauzulę G A R, czy nie, czyli klauzuli o unikaniu opodatkowania. No i wydano taką opinię, gdzie wskazano, że, że samo utworzenie fundacji rodzinnej, wyposażenie jej w mienie, prowadzenie działalności gospodarczej zgodnie z ustawą o fundacji rodzinnej, czyli między innymi to, co dzisiaj omawiam, czyli przystępowanie do spółek handlowych, e, uczestnictwo w nich, gromadzenie mienia i zarządzanie nim w interesie beneficjentów, no nie jest e, unikaniem opodatkowania w zakresie tej klauzuli. Nawet jeżeli to rzeczywiście skutkuje uzyskaniem korzyści podatkowej, no to ta korzyść nie jest sprzeczna w danych okolicznościach z celem ustawy, a sposób działania nie jest sztuczny. Także pod tym względem też fajnie zwróćcie uwagę, że ta fundacja rodzinna, oczywiście zależy to od indywidualnej sytuacji, ale generalnie jej utworzenie i prowadzenie, które ma służyć do reorganizacji, no nie powinna powodować wysokiego ryzyka uaktywnienia się tej klauzuli G A R. Dobrze, to, to by było na tyle. Podsumowując, omówiłem pokrótce, co to jest fundacja rodzinna, czemu może służyć. Wskazałem na trochę mniej oczywisty sposób zastosowania fundacji rodzinnej, która może pozwolić na neutralność podatkową reorganizacji, czyli połączeń, przekształceń, likwidacji spółki, wymiany udziałów, sprzedaży udziałów, pozwala na neutralność podatkową tych transakcji. Wskazałem na to, że pojawiają się interpretacje indywidualne w tym zakresie i nie jest podnoszona klauzula G A R. No i generalnie zachęcam Cię do przyjrzenia się temu instrumentowi, jaki jest Fundacja Rodzinna. Jak widzisz, nie tylko to może służyć ułożeniu się, zapewnieniu ciągłości działania firmy, zaplanowania sukcesji, to do czego przede wszystkim została Fundacja Rodzinna powołana, no ale mamy taki nieoczywisty, pozytywny skutek jej funkcjonowania w naszym porządku prawnym, no i może warto ją wykorzystać w Twoim biznesie.
Dziękuję Ci za wysłuchanie tego wyjątkowo e, krótkiego odcinka. Będę eksperymentował z formami odcinków, będą raz dłuższe, raz krótsze. Zobaczę, jak, jak Wam się podoba. Zapraszam do obserwowania podcastu na platformie streamingowej, której go słuchasz, do obserwowania mojego profilu na LinkedInie. Link w, oczywiście w opisie, tam są posty związane z danym odcinkiem, ale też ogólnie posty podatkowe. Zapraszam na mojego Instagrama, jeżeli chcesz mnie poznać z nieco innej, prywatnej strony. No i jeszcze raz dzięki. Zapraszam do kontaktu w razie jakichkolwiek pytań. Rekomenduję Fundację Rodzinną jako naprawdę ciekawe narzędzie. Trzymaj się. Cześć.